jedenastego listopada e, dwa tysiące dwudziestego roku zdecydowałem się, aby założyć kanał na YouTubie, ale ta myśl przeszła już przeze mnie parę lat wcześniej i wtedy też filmy robiłem takie bardzo, bardzo prowizoryczne i no, generalnie bez montażu jakiegokolwiek. Gdy zaczynałem, robiłem jeszcze filmiki poklatkowe, nawet jest playlista. I może zrobię jakiś, na przykład na święta, to tylko takie pomysły. I generalnie ja nie umiem montować, ale moja mama <laughs> ogarniała trochę program Clipchamp na Windowsie i generalnie montowała mi te filmy i dodawała takie efekty. I potem rozwinąłem się, że na telefonie montowałem w aplikacji nazwanej InShot, a teraz jestem w na-, CapCucie, mam swój własny komputer, za co jestem bardzo wdzięczny i jest świetny. Mam też swój własny serwer, na którym hostuję serwer Minecraft, do którego możecie mieć dostęp, jeśli wejdziecie do, na Discorda, link w opisie, taka krótka reklama. Przewinęło się przez moje ręce bardzo, bardzo wiele komputerów, bo nawet teraz mam ile? osiem laptopów? Tak, osiem laptopów mam. Mam takiego Della, mam Fujitsu, mam mój komputer, mam serwer. I nie wiem, czy ten film wyjdzie, ale mam takiego też H P Compaka, którego zalałem niechcący, ale to już inna sprawa. To film na temat ten będzie. No i przez te pięć lat udało mi się zrobić dziewięćset trzydzieści filmów, a to jest dziewięćset trzydziesty pierwszy film na moim kanale. I spośród tych wielu shortsów i filmów i transmisji na żywo, yy, jednym z moich ulubionych filmów yy, to jest chyba mój nawet pierwszy film i to jest yy, Na farmie. To jest taki filmik poklatkowy, ja to yy, jeszcze na moim starym aparacie robiłem, który nawet mam. Tutaj macie zdjęcie tego aparatu. To taki Sony yy, stary, ma czterogigabajtową kartę pamięci. Chociaż można zrobić tysiąc zdjęć, więc dobry aparat. I do teraz go używam. No, y, tysiąc sześćset subskrypcji, y, tysiąc sześćset, nawet tam chyba pięćdziesiąt już.
Y, To jest świetny wynik i bardzo Wam wszystkim dziękuję za to wsparcie, za niesamowite community na Discordzie. I też fajnie, że tam dołączacie i jesteście aktywni na tych Discordach, bo sam jestem na Discordach innych twórców i tam po prostu ktoś pisze raz na tydzień, a u nas to na przykład tutaj wielki shoutout dla Dawida, y, Minia Warszawskiego Marchewy, który, a Marchewa hostuje nam serwer B M P, y, na którym też możecie zagrać ze mną na streamie, który powinien być w ten weekend, czyli tam chyba, y, którego to będzie? Y, czternastego listopada. No, więc tak, bardzo fajnie mi się nagrywa te filmy i bardzo jeszcze raz wszystkim Wam dziękuję za to wsparcie. I już piątka stuknęła. Y, może na dziesiątą urodzinę będzie face reveal, y, albo nawet może, nie wiem, zobaczymy. No. Więc jeszcze raz wszystkim Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was do subskrypcji, jeśli tego nie zrobiliście, do łapki w górę, do napisania komentarza i widzimy się kiedy indziej. Pa, pa, cześć, cześć.